Panie, coś pan ze średniowiecza się urwał?
Zwierzęta nie, nie są rzeczą, musicie wiedzieć, nie są rzeczą. To są istoty żywe i one są skazane na nas. Na nas. Brud, smród, malaria, ale słuchajcie, niech sobie w nich mieszkają, w tym brudzie, smrodzie, ale kurwa niech nie męczą zwierząt. Zwierzęta w warunkach porażających na krótkich łańcuchach błagały o litość. Dramat! Proszę pana, ogólnie brud, smród i ubóstwo. No ja nie wiem jak, ja nie wiem, co to jest za gospodarstwo i kim wy państwo jesteście, ale to jest dramat. No, to jest dramat, to jest, to jest, co to w ogóle jest?
Tu się nie przyznałem, że pan za granicą pracuje. Boże święty. Cześć.
To są warunki dla psa?
To jest tragedia.
To są warunki?
Obsrane, no przecież no ludzie. Pan ma zdrowe ręce?
Jestem przerażona, byliśmy teraz na interwencji u ludzi, młodych ludzi, które, którzy mają dwójkę dzieci, trzecie w drodze, syf, malaria, kiła, dawno z Konradem nie byłam na takiej interwencji. Zwierzęta warunki porażające, no kurwa, ludzi, no średniowiecze potworne, niby normalni ludzie, a patolstwo, że coś porażającego.
Ale patolo straszne. No. Proszę pana, B M W na posesjach macie, a jesteście oprawcami zwykłymi.